Są te kieliszki?
Głos znajomy z YouTube'a.
Gdzie to była? Dokładnie, no.
Eee, moment. Kurczę. Niech pan powie, bo
Z- zbieracze
Przeszłości.
ja,
Przeszłości.
Ale nie jesteśmy,
tak, kurde, bo głos, bo głos charakterystyczny.
nie jesteśmy zbyt znani.
Nie, my chcemy pokazywać przedmioty tylko.
Ale ja znam.
My byliśmy, my byliśmy w ten weekend w Jeleniej Górze.
No, słyszałem, tak, tak, no.
Kurczę, co tam zobaczyliśmy, przepięknie. Te kieliszki w jakiej cenie są? Ojej, nie chcę tutaj szkodzić.
osiemdziesiąt złotych sztuka.
osiemdziesiąt sztuk, ale ładne są. Naprawdę, ten noga jest pięknie szlifowana. Podnoszę do góry.
Nie mogę. Nie mogę podnieść, bo sfilmuję pana.
A to nie, to nie. Piękne są.
Oj.
Hmm. Ja mam bzika na punkcie kieliszków.
Te są stare, te są stare, bo tutaj widziałem podobny kształt tej czaszy, ale prosta nóżka.
Czaszy? Mhm.
To jest gdzieś tam między, międzywojenne lata najprawdopodobniej mówił, ale
Właśnie ta noga robi tu robotę, nie? Absolutnie pięknie szlifowana. Pięknie. To co?
Jestem za.
Jesteś za. <laughs>
Ale, ale będziemy, będziemy negocjować? Da się?
nie, nie da się.
Nie, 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 nie negocjujemy.
Dlaczego?
To się nie da.
<laughs>
Bo ja tak strzeliłem, bo żeście mnie zaszokowali, znaczy, że ja w zasadzie się nie zastanawiam. Tutaj kosztuje taki kieliszek w pobliżu, tak dużo, dużo, dużo więcej. Także
Czy one w ogóle mają tą czaszę? Nie wiem. To nie widać.
ładnie się świeci.
Czekaj, zobaczymy sobie tutaj. Tak, tak, no jest. osiemdziesiąt za sztukę, tak? Czy on ma w ogóle taki talerz tutaj? Czy mi się tylko wydaje?
Coś mu dolega, nie?
Nie, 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 nie.
No, oczywiście, że ma.
No właśnie, tak mi się, bo to jest tak pięknie szlifowana noga, że nie widać, nie? Dobra.
A wiecie, co to może być za kamień? Co, co
O.
O, o.
to jest? Co to jest?
Mo- można?
Piękne szkło, pięknie szlifowanie w ogóle.
Proszę, to nie jest szkło.
Pokaż.
Podobno to jest coś...
To nie jest szkło? Mi się wydaje, że to jest szkło.
To nie jest szkło. Dlaczego ktoś dawał, zadawałby sobie tyle trudu i tyle ścianek robił, to znaczy tyle powierzchni szkła?
Żeby uzyskać taki efekt właśnie?
Nie za bardzo. A ja poszedłem do szklarza i bo tutaj był lekko uderzony i po prostu zeszlifował na matowo, nie?
No. Do szlifowania. Mhm.
A tu?
A to też można spolerować na przykład później.
Tak, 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 na pewno.
No. Mnie się wydaje, że to jest
Piękny przedmiot. Rodzaj przycisku do papieru, być może.
Jest uszkodzona.
fajne, fajne.
Yy, sto złotych.
No niestety.
Dobrze, to weźmiemy te kieliszki, Sylwia.
Kieliszki bardzo mi się podobają.
No, odłóż. To bierzemy dwa czy jeden?
No nie.
A wiesz co, ja zbieram pojedynczo, ale, ale te mają tak piękną nogę, że chyba się skuszę na dwa.
W tym wypadku trzeba wziąć. Z tymi nóżkami to...
Pozwolisz, że przejdę dalej?
Wejdź sobie, ja sięgnę po odpal.
Ale jednak mam dobry słuch. Może pamięci już takiej nie ma, ale ten głos charakterystyczny.
Pamiętam, to ciężko, wie pan, u nas też, kurczę.
Ja mam sześćdziesiąt osiem.
Dobra, bierzemy.
Kurczę,
sto sześćdziesiąt złotych.
na dwa schabowe, no.
<laughs> Na dwa placki po węgiersku, nie?
Tym razem nie udało się nic wynegocjować.
Ale następnym razem będziemy negocjować.
Następnym razem pan będzie chyba pan bardziej życzliwy.
Dlatego, że to wy. Bo ja bym powiedział wyższą cenę.
Serio?
Tak, tak, ale tak jak żeście mnie zaskoczyli, dlatego, ale co?
Płacimy, bierzemy.
Płacimy.
Fajny kolor ma ta kura. No, trzeba, inaczej się nie da.
A jaka cena kurki tej kobaltowej?
Tej kobaltowej? pięćset. Mhm.
Śliczna jest, nie?
No, ale ona ma...
Coś czuję... Aha, no tak. Czuję gorąco, a stoję przy grillu.
Czujesz jedzenie. <laughs> Fajna jest, skórka jest fajna. Zastanowię się jeszcze. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. No, interesujący talerz.
No, to czeski to jest has.
Hasel Cizek.
Jeszcze coś mamy z obserwacją, nie?
Mhm. To ładne.
Ładne. Z tym złotym. Wygląda jakąś Anglię. Okej.
No to idź tam.
Ja sobie jeszcze tutaj wejdę w kadr, przepraszam. Kostyna?
Pamiątka.
Tak, tak, no. Fajnie zdobiony talerz.
Nie. A teraz wszyscy wiedzą o tej kurach.
To jest Rosenthal. Tak, to jest Rosenthal, no.
Nawet jeśli nie są oryginalne, to...
No nic, lecimy dalej chyba.
Co?
Ładny.
I co tam, jak tam w ogóle coś kupiłeś?
Ładny. Ten jest ładny.
Co powiesz na temat tego dużego?
No.
Ładna nóżka.
A ten nie jest sygnowany. Znaczy jest sygnowany ten pokal, nie?
Mhm. Nie chcesz zapytać o ten z monogramem?
A chciałabym nawet, no.
No to jaka fajna karaweczka. Jaka cena tego kieliszka?
Fajny jest. Jest lekko uszkodzony.
Ładny.
To już jest chyba barok, tak mi się wydaje.
Mm.
Nie jest.
Mm.
Piękna, piękna malatura. W jakiej ten talerz cenie?
piętnaście złotych.
piętnaście złotych.
To jest nasz.
To jest nasz w takim razie. To jest nasz. Czekaj, bo...
No bardziej już nie mogę wejść.
dwieście złotych ten talerz, dwieście, to brąz. Już pani wydam zaraz.
Dobra, okej, fajnie.
Proszę pani. Zaraz będę musiał inny portfel.
Dobra, dobra, dobra.
I talerz zakupiony. piętnaście złotych. Dzień dobry, można
Co można?
sfilmować?
A w jakim celu?
W celu umieszczenia na mediach społecznościowych.
Nie bardzo jestem z tymi mediami społecznościowymi, to wie pan, jest bardzo różnie.
To nie uważa pani, że to jest znakomita reklama dla tego typu produktów?
Nie.
Okej, w takim razie...
Uważam, że to jest antyreklama.
W takim razie nie nagrywaj.
Dlaczego?
To jest coś okropnego.
Masz tak, tak, ładny.
Biedermeier.
Ojejku. O, statyw też fajny.
Ale, ale podpis jest nałożony.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Można sfilmować?
Ale co, co?
No te piękne przedmioty.
Jak najbardziej.
Dziękuję.
Ten, ta baterka w jakiej jest cenie?
osiemset złotych, ona jest w srebrze, dół srebrny.
osiemset złotych. To jest srebrny dół. Mhm.
Tak, i oryginalne szkło. A dla pani za siedemset.
sto siedemset, dobra. Eee, tutaj jeszcze.
siedemdziesiąt.
I spójrz tutaj.
No.
Sprzedałem pół godziny temu.
Płaski. W takiej większej wersji.
Ale jest tylko dwie
Nie, dwie stówki są.
Dwie filiżanki, w tym jedna
filiżanki są.
No.
uszkodzona niestety. No ale to już rzadkość jest, nie? To...
No jakby pan wcześniej był, to, to tego.
Ja spytaj o cenę.
Nie no, on jest bardzo zdekompletowany.
Aha, dekomplet.
No.
Mhm.
Ten płaski sto pięćdziesiąt złotych wszystko.
Wszystko sto pięćdziesiąt.
A wszystko sto pięćdziesiąt.
Wyprzedaż garażowa u nas.
Sprzedaż garażowa.
To jest dobra cena przecież za to.
No dobra, dobra.
Muszą być tarcze bez kaski. Tutaj no na ogół nie tarczami bywa.
Wygląda trochę jak pasał. Ale nie ma nic.
Czy koperty są srebrne? Jedynie tylko jakby pan sobie...
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Można?
Można, proszę.
Jak już widzę.
Dziękuję bardzo.
Wszystko idzie.
Dobra. Myślałam, że to jest jakiś pasał albo coś takiego.
No, ciebie ostatnio interesowały fajki.
Fajki?
<laughs> Tak.
Ale to wiesz co? Poczekaj. Nie, to nie takie.
Czego właściwie szukasz przy tych fajkach?
Ciężko fajkę.
To jest nowe akurat.
Szukam fajki miśnieńskiej.
Miśnieńskiej fajki szukasz. Tutaj w Bytomiu.
Ogólnie.
Dziękujemy.
Taką mamy chyba. To wszystko ząbkowice są, nie?
Tak, ząbkowi-, ząbkowickie szkło.
Fajne, fajne. Ale w tym kobalcie.
Piękne ząbkowickie szkło.
W tym kobalcie fajne. I śledziówki, asteroid. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Niestety tylko. A to chyba tak było.
Rąby i guziczki.
Pięć i sześć. Rąbek, guziczki, wieńce tam masz z tyłu dwa.
A wieńce, tak.
A to jaki maluch, to też jest w końcu medalionu, ale już cukierniczka, nie? Fajny maluch.
No mają swój urok te przedmioty.
Mają, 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 mają.
To jest też między innymi nasze dzieciństwo, przynajmniej część.
No, gdybym, gdybym ci nie powiedziała, że masakrujesz asteroidy jedząc na nich ciasto, to byś nie wiedział, nie?
Końcówka tego okresu, tak? No wcześniej nie wiedziałem, no nie zajmowaliśmy się tym. A to kilka, kilkanaście lat jedliśmy ciasto na asteroidach, nie mieliśmy pojęcia.
Pięknym, e, płomiennym, to jest taki płomienno-pomarańczowy kolor, no.
W bursztynowym kolorze, płomiennym, mhm, tak. No ja mam problemy z określaniem barw.
To też chyba ząbkowice są. Tak mi się wydaje.
A spójrz na to tutaj.
A to już chyba jest hortensja, tak mi się wydaje. Śmiech. Jakie fajne te jasie.
Piękne tutaj jest. Kilka świnek, jasie.
Jasie fajne. Ten jest fajny.
Jaka cena tego jasia?
Tego zielonego?
Od spodu jest.
A, jest to.
Od spodu będzie.
O, dzięki serdeczne.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. Za kolorowego jasia. Fajne. To jest fajne.
Jakby ci się podobał, chciałabyś, to masz zielone światło.
<laughs> Zielony światło, dobre.
Decyzja należy do ciebie.
Ale wiesz, że, że, że tutaj jesteśmy od jakiejś dopiero godziny. <laughs> Jeszcze nie zeszliśmy wszystkiego. To też fajne. Fajne kolorki tego szkła w ogóle te tam ma.
Przybywają coraz to nowe.
No właśnie, ten wazonik chyba mamy w domu. Mama miała też.
To jest prądniczanka.
Mniejszego to.
No. Coś dla dziewczyn. Czarka osiołek dwieście pięćdziesiąt. Okej. Nie wiem, czy one takie nie mają w tym kolorze właśnie.
To jest ładne. Spójrz, klinger, tak?
Finger, no jeszcze Klinger, no. W tym rozmiarze też fajne.
A cena klingera też pewnie jest pod spodem, tak?
Jest tam spodem. Ja tu mam na większości.
O, stóweczka, to nie jest źle.
Stóweczka.
A wie pan dlaczego?
Jest taki duży wazon.
Jest pięknie grawerowany.
Dlatego, bo widzi pan, ma trochę
Osadu.
Zaszłe, tak.
osadu. Troszkę mu tu zaszło, nie, nie czyściłem tego.
Tabletka, tabletka do czyszczenia protez.
No właśnie,
Schodzi.
Zębowych.
muszę go wrzucić, tylko kwestia jest tego, że jak ja go potem zapakuję na sam dół, to jakbym go miał wypakować, to bym w domu musiał to wszystko wyjąć, wie pan o co chodzi.
Schodzi. Wszystko. Wyjmować.
I dlatego on tak jeździ praktycznie cały czas.
No, to jest właśnie...
Mm.
Jak się ma tyle szkła, to no niestety tak jest, nie?
Ale muszę go wrzucić na wierzch i go wyjąć.
No.
Ale wiesz co, podoba mi się.
Tak, tak. No dobra, no fajny.
Ładny jest, ładny jest. I ładny, bo nie ma nawet żadnych uszczerbków ani nic. Jest taki, jest taki względny, ten osadzik z mydzi jest.
Niektórzy zbierają w ogóle tylko z grawerem Klingery, zauważyłam.
Tak.
No pożycz mi stówę. No chciałbym. Nie, coś wynegocjujemy.
A coś tam można urwać na pewno.
No widzisz.
No jasne, tu nas z każdej rzeczy coś można urwać delikatnie.
A ty nie, a ty nie masz?
Nie mam.
Rozsądnie wiadomo, ale coś można urwać.
Ja mam innego, innego koloru.
Ale nie koloru.
<laughs> Nieprzyjmowalne pewnie.
Czekaj, jeszcze się rozejrzę.
No dobrze, to co, co możemy zaproponować?
Jeszcze się rozejrzę.
Hmm?
No, dużo nie zejdziemy, ale coś tam można.
A jakby to, ile to dużo jest? No, to znaczy to niedużo.
No co mogę powiedzieć, no dyszkę jakąś, coś takiego.
Dyszkę.
No bo to i tak jest za taki wazon to.
To ja zaproponuję dwie dyszki.
No może być też na pewno.
Upustu.
Może być.
osiemdziesiąt?
Na pewno.
Serio? No to pięknie. Dziękujemy, kupione.
Marcin, a powiedz mi, co posadzimy teraz?
Ja jestem do dogadania także.
No właśnie, to jest problem.
No ja owinę folię, a jednorazóweczkę chyba też mam.
To jest... Ma pan coś? Bo my jesteśmy zupełnie nieprzygotowani jak zwykle.
Jesteśmy dzisiaj biedni w tym kierunku, nie mamy nic.
Mam jednorazóweczkę.
No świetnie, bomba.
Jest jednorazóweczka, jest wszystko.
Żono, płacimy. <laughs> Zazwyczaj to jest odwrotnie. <laughs> Fajnie, fajnie, fajnie.
One rzadko mają nalepki i ciężko je rozpoznać w ogóle po, po, po stylu.
Tak. Udało się właśnie trafić jeszcze z nalepką.
No, rzadko mają.
Led... Lednickie Rowne, powiedziałaś?
Tak, tak, tak. No.
A jest naklejka, tak? Tutaj, aha.
Jest, no.
Jest oryginalny.
Rzadko, dobra,
Faktycznie, L R.
To będzie tak.
płacę.
Widzisz, jacy mili ludzie? Nie ma problemu z filmowaniem, życzliwi. Nie ma problemu.
A tutaj właśnie ten, a dobra.
A co cię zainteresowało?
Aha, ten to już mamy, nie, nie, ten mamy. Tego kolor. To jest Cartier, albo T P M w sumie mamy, nie?
Mhm.
Mamy. Myślałam, że mamy trochę inną zdobienie. Nie, to jest ten sam.
Mhm.
To jest ten sam.
O, spójrz.
Też mam, tylko czy to ona ma wkład w ogóle? Nie, wkład tutaj był trochę inny do tej ikebany. To był trochę inny wkład chyba.
A czy nasza ma sygnaturkę pod spodem?
Tak, tak, nasza ma sygnaturkę.
Tak, tak. Ten jest piękny.
No.
Naprawdę.
No to i też bez tysiąca pewnie nie podchodzi.
No, trzeba się zapytać.
No, trzeba zapytać.
Zapytajmy.
Bo nawet ciekawa jestem. To nawet na przykład niektórzy pewnie kupiliby dla, dla oprawy, nie? I nie, tutaj porcelana bardziej.
Mhm.
Nie wiem.
A co znalazłaś?
A książeczki ciekawe nawet tutaj. Fajne.
I to liczysz na to, że kupisz takie artefakty w Bytomiu?
No, można by zapytać, po ile.
Mhm.
Sześcioboczne. To jest co? To jest porcelana miśnieńska w zbiorach wawelskich. Katalog.
Jesteśmy ponownie na kartonach, ale innych, już w innym miejscu, przy wjeździe.
Nie, ten mi się nie podoba.
Tutaj są dużo ciekawsze rzeczy. No, oczywiście ceny również są wyższe.
Już falsyfikowane rzeczy, czy...
Nie, to są chyba jakieś tylko takie naklejki. No proszę, tu mamy kurkę, Latimo. No proszę, i druga kurka jest z drugiej strony. Niebieska, misie i cała plejada ząbkowicka.
Ja nie chcę wiedzieć, co ty robisz po godzinach.
O proszę.
No.
A to może byłam tak.
Taki zwykle jest dla mnie.
Bolkowe. A to miałam na zakupach pewnie, wiesz, wzięłam.
Karafa jest uszkodzona. Ona waży ze trzy kilogramy. Chcesz spróbować?
Nie, dziękuję. Wierzę ci na słowo.
Nie ma korka.
Nie ma korka? Może będzie tutaj.
Nie ma korka, niestety.
Pod tymi szmatami tutaj. Znaczy szmatami, to są jakieś obrusiki.
Nie, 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 nie. A to? Zgadujemy?
I nawet całkiem ładne. A to?
Zgadujemy?
Nie, nie czuję się na siłach.
No, dawaj.
Nie wiem, naprawdę nie wiem.
Tutaj takie zdobienia charakterystyczne.
Nie wiem, nie chcę się kompromitować.
Da radę? Dobra.
No pomóż mi.
Czy powinien być przedwojenny ćmielów?
Nie mów. To przecież ostatnio widzieliśmy, zdaje się.
Proszę.
Zdaje się.
Specjalny gatunek.
Przedwojenny Ćmielów.
Brudna, niesamowicie.
No ale to jest przedmiot warty uwagi.
Ten tak. Jeszcze sobie zobaczę tylko. Czy nie jest zarysany? No dobra, można by zapytać o cenę w sumie.
Mhm.
Tanio nie będzie pewnie, ale nawet dla ciekawości swojej własnej.
Spytamy. Tak. No i Ćmielów, cena sto pięćdziesiąt złotych. No, ma za duże przetarcia i wydaje nam się, że cena nie jest adekwatna. Zrezygnujemy.
Gisza.
No, dziewczyny by się ucieszyły.
Kurczę, poczekaj. Czy są filiżanki w ogóle? Czy to jest obiadowy?
Nie, to jest obiad.
Tak, to jest obiad.
Mm. Hm.
Okej. No szkoda, byśmy kupili jakąś filiżankę dla dziewczyn. Ale nie ma. To jest tylko obiadowy.
To jest Biedermeier, a to jest, to jest secesja, nie?
Piękny z filigranem.
No, i z motywami myśliwskimi.
To są dwa
Są dwa, dwie sztuki.
Ale ten jest chyba bez niczego, tak?
Bez graweru.
Bez graweru, no. A te bomba powietrza.
A spójrz na to tutaj.
No.
Tak.
Dobra, ja zapytam o te kieliszki.
<laughs> Ale to, to, to ponegocjujmy odnośnie medalionu, to możemy tu cenę dobrą.
O cenę. Dzień dobry.
Józefiny para e, tysiąc.
Tysiąc złotych.
Tysiąc złotych.
Para.
Piękne.
Piękne są, no. Obraz też bardzo stary.
Niebanalne rzeczy. Obraz? Pozwolisz? No ale malarz chyba nie przykładał się za bardzo do swojej pracy.
Nie wiem, czy on nie był przypadkiem restaurowany i retuszowany.
Amatorsko.
Mógł być, no.
A może ta specjalistka z Hiszpanii się tym zajmowała?
<laughs> Może.
<laughs>
Ładne być.
Co to jest w ogóle? To?
Marku, ty jesteś specjalistą od takich technicznych spraw. Thomson Houston.
Houston, Florin.
Tu piszę coś, ale to niestety nie widzę już tego. To jest jakiś, nie wiem, co to jest. Jakiś miernik? Tu mamy tabliczkę znamionową.
Możliwe, że to jest miernik, aczkolwiek to bardziej wydaje mi się jakaś yy, pomoc naukowa, dydaktyczna.
Mhm.
Proszę pana,
Ze szkoły.
portrecik.
Może coś takiego.
Nie mówię o tym. Mówię o tym wiszącym.
Wow, dziękuję. Jaka cena?
Sześć stówek.
I nasze skromne zakupy z targu staroci z Bytomia, na które również się udaliśmy z rozpędu jakby. Pięknie, ręcznie malowany talerzyk z portretem. On jest ręcznie malowany, to nie jest jakaś kalka. Nie wiem, czy to będzie widać. Próbuję tak jakoś to złapać. Zresztą to czuć pod palcem. I według mojej wiedzy to jest Carl Knoll Carlsbad. Dlaczego? Ponieważ spotykałam takie, takie same talerze sygnowane wyciskowo Carl Knoll Carlsbad. Tutaj nie ma absolutnie nic, żadnego wycisku. Do tego talerzyka brakuje mosiężnej metalowej obręczy, ale my sobie ją dokupimy, bo widywaliśmy już takie na targach staroci, więc tutaj sobie ją dokupimy. Za ten talerzyk zapłaciliśmy piętnaście złotych, więc jak za taki piękny talerzyk to naprawdę nie jest dużo. Ja jeszcze chciałam tak pokrótce wspomnieć o tej polityce sygnowania Karla Knolla. To jest naprawdę bardzo dziwna polityka to była. Karl Knoll sygnował przeróżnie. Czasami nie sygnował nic, czasami sygnowane były tylko talerzyki deserowe na przykład.
Absolutnie tutaj Knoll nie miał żadnej polityki sygnowania właściwie. Tutaj już swoje odrobiłam, swoją lekcję odrobiłam, jeśli chodzi o sygnatury Karla Knolla. I to był absolutny roller coaster. Dobra, idziemy dalej. Żółwik, ja nie wiem, tutaj wydaje mi się, że to jest na świeczkę, bo tutaj jest jakiś chyba wosk. Pan powiedział, że to jest na jajko, w co mi się nie chce wierzyć, bo on jest za mały po prostu. Czy on ma jakąś sygnaturę? Nie ma.
Ten drobiazg kupiliśmy na upominek jeża.
Ktoś zbiera po prostu jeże i żółwik, powiedziałam?
Nie, jeż.
Jeż, dobra.
Jeże. Ty mylisz często żółwie z jeżami.
Ja mylę często, tak, tak. Nie wiem dlaczego, ale mylę. Mam nadzieję, że ta osoba, która to zbiera, nie ma czegoś takiego jeszcze. Ja pierwszy raz widziałam takie coś. Nie wiem, czy to nowe, czy stare. Nie wygląda na takie całkiem nowe, ale wzięliśmy. Cena była tutaj za to dwadzieścia pięć złotych. Czy dwadzieścia?
Wiesz co, to jest na filmie.
A to jest na filmie? No właśnie.
Chyba dwadzieścia, ale pewny nie jestem. Chyba dwadzieścia złotych.
Tutaj też nie <laughs> pamiętam.
No, to gdzieś tam było, przewinęło się w filmie.
Mar- Marcina tutaj zakup. Wazon żelazny brod Klingera.
No oczywiście byłaś na nie.
Bo ja uważam, że tych wazonów jest jeszcze dużo i tak naprawdę to nie warto ich zbierać.
No ale wiesz, Sylwiu, słuchaj, skoro mamy kilka klingerów, to jest znakomita okazja do tego, taki zaczątek, tak, żeby zbierać dalej.
Jeszcze no mamy, to prawda. Do uzupełnienia kolekcji.
A to nie jest taki banalny. Jest to piękny grawer ptaka.
On
To jest chyba żuraw, nie wiem co to jest, tak?
to jest żuraw. Mhm, to jest żuraw. Bardzo dużo ludzi słyszałam właśnie, że zbiera tylko klingery z, yy, właśnie z grawerami. My tych klingerów, tak jak powiedziałeś, mamy kilka.
Tylko my kupowaliśmy w cenach od jeden do maksymalnie chyba siedmiu albo ośmiu euro.
Tylko osiem euro tak jest, a tutaj zapłaciłeś osiemdziesiąt złotych za niego.
Przeważnie trzy cztery euro.
On jest duży, to trzeba przyznać, że jest duży. Jest ładny.
Teraz można zrobić wyjątek.
Jest jeszcze nieumyty, bo stał nim bez, więc trzeba go doczyścić, ale no. Twój zakup, ja się nie wtrącam w twoje, twoje zakupy. Natomiast moim zakupem były te dwa piękne kieliszki. Bardzo miłego pana, którego serdecznie pozdrawiamy. Czasza jest tutaj z dodatkiem uranu. Bardzo ładna, piękna noga. Bardzo ładnie szlifowana. I tutaj wydaje mi się, że on ma jakiś bąbel, czy jakieś bąble w środku. Wskazuje na to ten, ja może nie wiem, czy będzie to widać. Tutaj ten drobiazg. Tam taka, taka, takie ostre zakończenie, to wygląda tak jak ostre zakończenie. Natomiast to jest w szkle i tutaj też można zobaczyć taką dziwną kulkę w środku. I to wygląda jak bąbel powietrza. Natomiast ta noga trochę go, trochę go maskuje, że tak powiem. Bardzo ładny zakup, bardzo piękne kieliszki. I tutaj płaci, zapłaciliśmy osiemdziesiąt złotych za sztukę.
Skromnie było w Bytomiu tym razem.
Bardzo ci się nie podobał Bytom, tak? Po Jeleniej Górze przybladł.
E, po Jeleniej Górze Bytom przybladł trochę, zgadza się. Ja nie będę wracać chyba do Bytomia tak często, jak, jak, jak jeździliśmy kiedyś. Myślę, że to takie trochę... Nie ma takiej atmosfery jak w Jeleniej Górze.
Nie ma i trzeba podkreślić, że bardzo wielu sprzedawców jest niechętnie nastawiona do nagrywania.
Czuć to, dokładnie. I to też trochę dziwi, bo tak naprawdę to taką atmosferę to tworzą sprzedawcy.
Kil-, kilku było niemiłych wręcz.
Wy tworzycie tą atmosferę. I, i no fajnie by było, gdyby no, można było pogadać.
Oczywiście pozwolić na nagrywanie, bo przecież, przecież zarówno wy, sprzedawcy, i my, którzy kręcą, pracujemy na rozwijanie tego zainteresowania.
Bo to o to chodzi, bo to o to chodzi. To nie chodzi o nas czy o was. To chodzi o rzeczy, które, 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 którymi my się interesujemy, którymi wy macie, posiadacie. Dzielmy się wiedzą, no. Bo na tym to polega i, i to jest piękne w tym.
Dziękujemy za obejrzenie.
Dziękujemy.
Zapraszamy do następnego odcinka.
Cześć.
Cześć.